Głagolica to jest najstarsze pismo słowiańskie, które jest zwykłym alfabetem. Czyli tak samo jak my teraz piszemy pismem łacińskim, piszemy Tomasz. Tak samo można zamienić znaki na takie, które przed chwilą nam pokazał pan Tadeusz. Każda głoska, każdy dźwięk ma swój odpowiednik w tym piśmie. Tego po prostu trzeba się nauczyć i tyle. Jedyna różnica jest taka, że głagolica została stworzona dla języków słowiańskich, a pismo, którym obecnie się posługujemy, łacińskie, zostało stworzone do języka łacińskiego, a nam narzucone. Przez co całe średniowiecze u nas upłynęło na dostosowywaniu tego pisma, którym dzisiaj się posługujemy, do naszego języka. To było obce, narzucone pismo. I stąd właśnie takie potworki, co się zgadzam z panem Tadeuszem, że pismo łacińskie jest zupełnie niedostosowane do nas, ponieważ jest tak zwanym pismem mieszanym. Pismem złożonym i diakrytycznym jednocześnie. Czyli jednocześnie w tym piśmie posiadamy dwuznaki, trzyznaki oraz skrócone znaki diakrytyczne, chociażby modyfikacja cy do ci. Tak wygląda obecnie pismo łacińskie. To jest pismo mieszane. Głagolica jako pismo stworzone dla Słowian nie miała takich problemów w swoich pierwocinach, w swoich założeniach, ponieważ przewidziała osobny znak dla każdej słowiańskiej głoski. I właśnie takie szy było zapisywane jednym znakiem. I to jest ta różnica. Niektórzy, tak jak pan Tadeusz, dopisują właśnie, odczytują w głagolicy inne przesłanie, chociażby połączenie z gwiazdami, przez co dochodzi do tego dodatkowe połączenie i warstwa, wartość używania, posługiwania się głagolicą. Natomiast takim przyziemnym powodem do używania głagolicy jest powrót do korzeni i do naszej tradycji, po części też jakieś wyswobodzenie się z wpływu obcego po prostu, nie naszego rodzimego.
Okej. Czyli ta, przepraszam, czyli każdą literkę praktycznie można się w głagolicy można się nauczyć tak jak naszego alfabetu.
Dokładnie, jest tabela. Jest tabela.
Z głoski, bo to bardziej
Głoski, tak? A nie litery.
O głoskach, tak. U pana Tadeusza jest to 49 znaków. U mnie byłoby 38.
Czyli głagolica i głagolica nie jest taka sama.
To zależy trochę.
One mogą się czymś różnić.
Głagolica jest bardzo starym pismem, które zostało stworzone ponad 1000 lat temu. Tam 50 lat, no teraz będzie 1150, coś takiego.
No dobra, jest okej.
Od oficjalnego utworzenia. Także pierwotny obraz głagolicy, naukowcy nie wiedzą, jak ona wyglądała. Jest bardzo dużo co do tego spekulacji, ponieważ nie mamy najstarszych zabytków. Mamy odpisy najwcześniejsze, pochodzą z 200 lat po stworzeniu oficjalnym pisma głagolickiego.
To skoro się tak dobrze orientujesz w tym, to mam pytanie jeszcze bardziej głębsze.
Proszę bardzo. Takie lubię.
Ponieważ przeczytałem wszystkie książki Sitkina, Zacharia Sitkin, i on opowiadał tam, że język słowiański, znaczy prawdopodobnie głagolica, nie, tak, mówił o języku słowiańskim, że tabliczki sumeryjskie już bardzo, bardzo dawno było przetłumaczone na trzy główne języki świata i między innymi jeden to był hebrajski, drugi to był akadyjski, a trzeci to był słowiański.
On mówił o języku słowiańskim? Mhm. Mhm.
On, nie wiem, czy użył słowa słowiański, ale coś podobnego do, no, synonim, jakiś synonim, nie wiem co to, być może, znaczy nie głagolica, ale coś takiego jak język, tak, słowiański.
Nie, no czy tak, no język, nie na pismo. Głagolica jest pismem.
Teraz, jeżeli to zostało przetłumaczone, to zostało w jakimś języku napisane.
Mhm. To jakimś pismem napisane.
I jakimś pismem. I teraz pytanie jest takie, czy ta głagolica, o której dzisiaj się dowiedziałem, czy to nie jest czasem pismo, które sięga aż 5000 lat wstecz?
Mhm. Nie wiem.
Sanskrytu.
Nie wiesz.
Sanskrytu na przykład.
Nie wiem.
Sanskrytu.
Naukowcy powiedzą, że na pewno nie.
Mhm.
Niektórzy mają poszlaki, że mogła być starsza. Myślę, że pośród nas znajdzie się wiele osób, które powiedzą, że była starsza, ale dowodów jako takich znalezionych nie ma.
Okej. Dzięki.
Najstarsze zapiski w ogóle podobne do głagolicy to jest bodajże pismo Wincza. To jest już coś około.
Ale to pismo Wincza jest bardzo podobne też do łaciny obecnej. Ono nie było tak bardzo podobne do głagolicy. To takie runiczne bardziej pismo.
No właśnie.
Drugą sprawą jest to, że w sanskrycie znajdujemy bardzo dużo słów, które brzmią po słowiańsku. Liczby i po prostu bardzo dużo zwrotów jest tam, tak żeby to świadczyło o pewnych korzeniach też po prostu pobytu tam Słowian, naszej haplogrupy.
To się sama rozwija.
Co do tej grupy językowej na Półwyspie Dekan, to oni mogliby równie dobrze powiedzieć, że byli u nas, ponieważ to jest jedna macierz praindoeuropejska, z której się wywodzimy.
Zgadza się, tylko ja mówię o badaniach genetycznych. Ty mówisz o badaniach lingwistycznych, a ja mówię o badaniach genetycznych.
Genetycznych.
To jest proces rozłożony tam na dużo, dużo lat. Natomiast na pewno, tak jak mówisz, no, była wspólna macierz, tak? Wspólny początek.
To na pewno. To na pewno, tak. Co do tego nikt nie ma wątpliwości, że była jedna pramacierz praindoeuropejska. Natomiast to też należałoby doprecyzować, czy chodziło o migrację ludów, czy chodziło o powinowactwo, o spokrewnienie, ponieważ mogli się rozejść i na to wskazują badania z jednego miejsca, natomiast już dalej się nie odwiedzali na te odległości do Dekanu.
A mogli zawładnąć.
Znaczy, słuchajcie, wykres to mi
Bo
A gdybym wam dał taką
kojarzy.
kwestia jest tak.
ciekawostkę do przemyślenia, bo głagolica jest pismem, które Opisuje gwiazdy, jak Tadziu mówi, tak? Tak? Wszyscy się z tym zgodzą, nie? Opisuje gwiazdy, jak wyglądają i tak dalej. My wszyscy cały czas myślimy kategoriami, że to zrobiły ludy takie, ludy takie. Jeżeli mamy pismo, które opisuje gwiazdy, to kim powinniśmy być tak naprawdę? Ludem gwiezdnym, tak?
Gwiazdorami.
Na temat tych migracji. Jaskini Denisowa mamy na wschód, a tutaj jest biały człowiek, tak gdzie przylatuje bocian europejski. I Celtowie to się urodzili tutaj i wyemigrowali. I jakieś te inne wcześniejsze ludy urodzili się tutaj i wyemigrowali albo w prawo, albo w lewo, bo ich było za dużo.
Istotne, kształt słowa, jego wydźwięk. Dlatego chciałbym zwrócić uwagę nas wszystkich na to, że dzisiaj bardzo w Polsce nie dba się o słowo. Mówi się bardzo niechlujnie. Cały czas, jak słyszymy na ulicy, ludzie gubią końcówki. My jako Słowianie, chcący kultywować naszą tradycję, dbajmy o nie. Odróżniajmy się od tej masy na ulicach, która nie dba i ma słowo, no niestety, za nie tak istotne w ich życiu. I na szczególną chciałem zwrócić końcówkę uwagę, czyli na końcówkę o. Coraz częściej w naszym społeczeństwie jest zastępowana chociażby om, oł, chodzą, są, mają, robią, mają, robią, sobią, sobie, no, robią. A końcówką należytą dla języka polskiego byłoby o. To jest dlatego ważna dla nas głoska. Jeszcze tutaj widzę, że zwracamy uwagę na głoski, które są dla nas tożsame i stare, ponieważ jest to głoska, która zachowała się tylko w trzech językach słowiańskich, a jest ich wiele, jak wiemy. Zachowała się w języku kaszubskim, śląskim i polskim. Czyli tylko u nas. Dlatego zwracajmy uwagę na sobą, mają, robią, chcą. Proszę.
Bo u Apaczów jest on też.
Ale to nie są Słowianie. Język słowiański to nie jest.
R1A, znaczy ja nie mówię, że to jest język słowiański Apaczów, nie, ale tylko tak podpowiem, że jest takie on, że oni mają, tak jakbyśmy powiedzieli, cztery on, tak on, taka głoska jest, no, to taka ciekawostka.
I kolejną końcówką, którą gubimy, końcówką, jest ch.
Takich chociażby, czyli często z niechlujstwa mówimy taki, już nie dopowiadamy tych końcówek. Takich przed, a nie prze. Dopowiadajmy końcówki, dbajmy o nasze słowa, zwracajmy na to uwagę. Myślę, że teraz zaczniecie to słyszeć i u siebie, i u innych. To jest pierwszy krok do tego, aby dbać o słowo. Zwłaszcza o ą. Możemy wszyscy na koniec powiedzieć ą jednocześnie. Możemy tak przedłużać, bo to takie medytacyjne. Ą. Takie nosowe. Ą.
Tak się zaczyna mudra.
Dziękuję.
A tu?